Bez Boga nic nie możemy zrobić. Przyszło mi słowo, które mówi: błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem jest Królestwo Nieba. W innym tłumaczeniu jest takie tłumaczenie: błogosławieni świadomi swej nędzy. Błogosławieni świadomi, że potrzebują ludzie Boga Jezusa Zbawiciela. Ci są błogosławieni, którzy nie mówią, daję sobie radę. Ale błogosławieni są ci, którzy są świadomi, że bez Boga ani do proga. Jezus Chrystus mówi, beze mnie nic uczynić nie możecie. Kto się znajdzie w niebie? Ten, kto jest świadomy swojego stanu i potrzeby Zbawiciela. Nikt inny. Jeżeli ktoś uważa, że jest dobry, to mu nie jest potrzebny Chrystus. Dobry jest tylko jeden Bóg. W Jezusie się okazał, a dzisiaj Duch Święty tu jest. On nie tylko zstąpił, tu jest. Kochani, dzisiaj tak czytałem taki tekst z Pisma Świętego o królu judzkim, As, As, Asa się nazywa, jeśli dobrze pamiętam. I on tutaj coś takiego ciekawego o nim jest napisane. Mianowicie bowiem Asa to był dobry król. Może popełniał błędy, ale był szczery wobec Pana. I wiecie, w pewnym momencie toczył różne walki i przyszedł do niego widzący Hanan się na Hanani, czyli widzący, inaczej mój prorok. W niektórych tłumaczeniach jest jasno widzący, u współcześnej Biblii Gdańskiej jest napisane widzący, czyli widział coś więcej niż to, co my jako ludzie. Duch Święty mu pokazał za kurtyną, co jest. I powiedział do niego takie słowa, e, które brzmią tak: ponieważ, ponieważ polegałeś na królu Syrii, właśnie, a nie na Panu, swoim Bogu, wojsko króla Syrii uszło ci z ręki. Czyli taki obraz tu jest, że czasami nam wypada z ręki. Po prostu jakby przecieka przez, przez palce, coś się dzieje. Nie mamy nad czymś kontroli. A to dlatego, jak ten król Asa, judzki król, dobry król, jak się go czyta, dzisiaj o tym czytałem, nie raz, nie pierwszy raz, to był dobry król, ale w pewnym momencie zaczął polegać na innym królu, na innym bogatszym państwie. Moi drodzy, jest też takie miejsce w Bożym Słowie, które mówi, to jest też w Królewskich napisane, ale nim do tego przejdę, to jest ważne, dlatego że już znacie ten temat, ja nie mówię nic nowego i nic nowego wam nie powiem. Ale, moi drodzy, czytamy, że otrzymali pomoc przeciwko wrogowi, wydano więc ich w ręce Hagrytów wraz ze wszystkimi, którzy z nimi byli. Podczas walki bowiem wołali do Boga, a On ich wysłuchał. Dlaczego? Bo pokładali w nim ufność. To jest Pierwsza Królewska pięć dwadzieścia.
Toczymy walkę. Będziemy toczyć walki. To jest normalne. Ale kiedy będziemy pokładać w tej walce ufność w sile i mocy Boga, a nie w sile, jak to mówi Stary Testament, mocy rumaka, czy rydwanów, czy Pan Bóg miał nawet, mówi, dlaczego Izraelu poszedłeś po pomoc do Egiptu, czyli świata, tego innego. Nie oszukujmy się, że my wierzący nie jesteśmy kuszeni, by iść po pomoc do ludzi, których nie jest Duch Chrystusowy. Moi drodzy, dlaczego, dlatego też w Psalmie czterdziestym czwartym jest napisane, że nie na kiju, na kiju polegamy, lecz na Bogu Izraela. Ciekawe, nie? Dlatego, że najlepszy zwycięzca, ten, który jest z nami, jest nasz Bóg. Ale o, Amas, o As, As, Asie, czy jak go tam, jak go to przetłumaczyć, jego imię, jest jeszcze też coś powiedziane, że w trzydziestym dziewiątym roku swojego panowania Asa zachorował na nogi, a choroba jego bardzo się wzmogła. Ciężka choroba, jednak w swojej chorobie nie szukał Pana, ale lecz lekarzy. Taki ciekawy werset tu jest. Tu nie potępia Bóg lekarzy, bo mamy jeden z, z tak zwaną księgę Ewangelia Łukasza. Łukasz był lekarzem. Natomiast nawet w chorobie nie szukał Pana, lecz udawał się do lekarzy. My wiemy, że lekarze są ograniczeni. Prawda? Ty wiesz, o czym mówię. Ile cierpienia dostała na krwotok ta niewiasta. Gdy usłyszała wieści o Jezusie, tam jest użyte słowo Marka pięć trzydzieści sześć, nie bój się, tylko wierz, a będziesz uzdrowiona. Nie bój się, tylko wierz, a dostąpisz łaski. Bóg nie potępia, że nie mamy iść, tylko Bóg pokazuje ufność moja we mnie. Moi drodzy, nie miał pod kontrolą. W pewnym momencie to wojsko zaczęło mu umykać, temu królowi, dlatego że polegał na sile i mocy pewnej, pewnej armii wojska. Może być tak, dzisiaj tak jest, że mierzy się militarnie, jaki kraj jest silniejszy. Zbroi się nasz kraj, zbroją się wszystkie kraje ewentualnej wojny. Moi kochani, jeden przez drugiego mówi, kto ma jakie lepsze działa militarne. Ale moi drodzy, naszą ufnością nie jest zbroj, zbrojenie się, lecz Pan. Jezus jest tutaj obecny, śpiewaliśmy tutaj. Musimy się nauczyć, tak jak jest napisane, że wysłuchał ich Bóg, ponieważ pokładali w nim ufność. W dniu walki pomogłem im, ponieważ na mnie złożyli wszelką nadzieję. To jest w Starym Testamencie, ale my mamy też to w Nowym. Śpiewaliśmy tutaj psalm, powiem psalm, bo pieśni też to są psalmy. sześćdziesiąty chyba czwarty pieśń.
Wiem, nie zawiedzie mnie Pan. Jemu ufać chcę. Wiem, nie zawiedzie mnie Pan, zawsze wesprze mnie. Chociaż grozi burza i gromi. Widzisz już gdzieś tam chodzą czarne chmury. Słyszysz grzmoty i błyski. Wicher się zrywa. Ja jednak Bogu ufność swą mam. Nie zawiedzie mnie Pan, On przyjaciel mój, wierny aż po zgon. Zawieść może świat, a ja powiem, na pewno zawiedzie, ale nigdy On. Chociaż grozi burza i grom, wicher zrywa się, ja w Bogu ufność swą mam. Nie zawiedzie mnie, nie pomogą ci ludzie. Ludzka pomoc jest ograniczona. W Kościele są ludzie, którzy mogą pomóc jednemu drugiemu, ale to są ludzie. A my mamy polegać na Bogu. W Psalmie sto czterdziestym szóstym jest napisane, że mamy nie zwracać się do wyniosłych, do ludzi na stanowiskach, nawet takie słowo, uwikłanych w kłamstwie. Dzisiaj jest tak, że trzeba, ludzie idą po pomoc, jeżeli mają znajomości gdzieś tam na stanowiskach ważnych, funkcyjnych w kraju. Ale moi drodzy, znam takich, którzy to też nie pomogło. Dlatego, moi drodzy, spójrz na Jezusa, sprawcę i dokończyciela twojej wiary. On nadchodzi, Jezus nadchodzi. Dzisiaj jesteśmy, za tydzień może nas nie być, może być jakiś inny czas, gdzie zgromadzenia będą znowu zlegalizowane. Ale nasz Pan nigdy nie zostanie umieszczony gdzieś w jakimś miejscu izolacji. Mamy zawsze jednego Boga. Kochani, i tu jest napisane właśnie, wysłuchałem ich, ponieważ pokładali we mnie ufność. Czy, czy jesteśmy tego świadomi? Błogosławieni ci, którego pomoc jest Bogu Jakuba, którego nadzieją jest Pan. Psalm sto czterdziesty szósty, werset piąty o tym mówi. Mamy tylko polegać na Bogu. Wołajmy do Boga. Miejmy zwrócone swoje oczy na Niego. Bo nie, nie, nie muszę tłumaczyć, że wszyscy znamy, czym jest lęk i strach, a nawet panika. Ale jakoś to nic nie pomaga. Ale diabeł chce, żebyśmy przeszli w ducha lęku, ale o tym śpiewaliśmy, wzywaliśmy ducha odwagi. To jest Duch Święty. Bez Ducha Świętego jesteśmy po prostu polegli na polu walki. Gdyż bój toczymy nie z krwią i z ciałem, Paweł mówi do Efezjan, lecz z nadziemskimi władcami, ze zwierzchnościami, z duchami działającymi w okręgach niebieskich. To nie jest skierowane do świata, bo z czemu nie walczą, jak już są polegli. Ale do ciebie i do mnie, jeżeli nie będziesz odziany w tą zbroję Bożą, o której Paweł pisze do Efezjan, będziesz pobity. Ale dlatego jest Duch Boży. Duch Święty dzisiaj mówi, abyśmy oblekli się w Niego, abyśmy się dali zanurzyć w Duchu Świętym przez Jezusa Pana, bo w Nim jest moc, siła, w Nim jest ochrona i obrona. To Duch Święty jest tym, który w proroctwie Ezechiela to ciało, co się było, pamiętacie, mowa była, to było prorocze, bo to chodziło o Izrael, ale też w Nowym Testamencie ciałem jest Kościół. Czyli wszyscy ci, którzy przyszli do Jezusa, do Pana Jezusa ze swoim życiem, I Ezechiel tam widzi pewną rzecz. Zwróć się, Bóg mu mówi, anioł Pana dokładnie, żeby zwrócił się do tych kości. One się najpierw zeszły razem. Zostały przyobleczone w ścięgna, skórę i pojawiło się ciało. Ale to ciało było dalej bezużyteczne, póki duch od Boga w niego nie wstąpił, to ciało. Ciałem Jego jesteśmy, a osobno członkami jedni drugich. To ciało jest bezużyteczne dla Boga, jeżeli nie ma w nim Ducha Bożego. My jesteśmy tym ciałem i niezbędne jest to, tak jak bym powiedział, Księga Dzieł Apostolskich jest pełna obecności Ducha Świętego, bo tenże Duch Boży daje moc i siłę imieniowi Jezus. To Jezus, Syn Boży, ofiarował siebie Bogu bez skazy przez Ducha Wiecznego, o którym Paweł, czy nie wiem, autor listu do Hebrajczyków dziewięć czternaście mówi. Kochani, nie bądźmy religijni, bądźmy ludźmi relacji z Bogiem. Rozmawiajmy z Panem. Nie tylko módlmy się, jak to my mówimy modlitwa, to taki religijny slogan już dzisiaj. Ale to coś więcej niż rozmowa, to relacja serca z sercem, ducha z duchem, ducha człowieczego z Duchem Świętym Boga. Wiecie, że Bóg mówi? Że Bóg mówi tak, jak On chce, ale czasami tak jak, to jest coś, nie wiem, na pewno ktoś już doświadczył coś takiego. Owszem, Bóg może być słyszalny fizycznie, ale On mówi w twoim duchu i ty wiesz o tym. Co mówi konkretnie. Bo Duch Święty jest duchem, który pokazuje wyraźnie, a nie przez mgłę. Dlatego, moi drodzy, bądźmy otwarci, ufajmy Mu, dajmy się Mu prowadzić. Jezus mówi, kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, weźmie krzyż swój. Bo Duch Święty cię czasami poprowadzi tam, gdzie nie chcesz, ale tam, gdzie jest dla ciebie najlepsze miejsce. W tą stronę cię poprowadzi, która ci się wydaje inna, ale On zna koniec tej drogi, której ty nie widzisz. My się boimy. Pokaż, Panie, mi drogi Twoje, naucz mnie świetle Twojej życia. Znacie to gdzieś lata temu śpiewaną? Czy chcemy? Bo Bóg pokaże ci w tym celu, abyś tą drogą szedł i ufał Mu. Ufaj Panu. Ufaj Jemu. Daj się Jemu prowadzić. Nie mnie, nie komuś tam, jakiemuś pastorowi, liderowi, biskupowi, zwał jak zwał, przynajmniej wiele mniejszemu, ale najlepszemu Duchowi Świętemu. Bo dzisiaj Go potrzebujemy. On nas dzisiaj zaprasza do tego, byśmy Mu ufali. Nie polegali na, na urzędach, na, na bankach, na kontach, które tam mamy czy nie mamy, na pieniądzach, które dziś są, a jutro ich może nie być. Nie bądźmy tymi, którzy polegają na swoim wykształceniu bądź na czymś innym. Na swoich rękach, moje ręce to mi to dały, bo nie każdy ma ręce. Pamiętam, już to tu mówiłem, ale jest taki człowiek jak Nick Vujicic, bez rąk i bez nóg, który głosi Ewangelię. Był w dwa tysiące czternastym w Polsce, ale był też przed pandemią, gdzie go słuchałem we Wrocławiu. Mocny przekaz, mocny i, i on mówi, ma radość.
A ja mam ręce i nogi i czasami narzekam. Więc cieszmy się z tego, co mamy, a nie przypisujmy sobie należnej Bogu chwały. Zaufaj Panu, a On cię przeprowadzi. Amen. Jesteśmy gotowi oddać wszystko na, o, na rzecz Chrystusa, na rzecz Bożego Ducha. A On nas doprowadzi tam, gdzie wieczność już się nie kończy, do Królestwa Ojca Miłości, którym jest Bóg. Amen.